Cześć, witajcie kochani w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z H and M-u. To dlatego, że parę rzeczy ostatnio kupiłam tak stacjonarnie, jak również zrobiłam małe zamówienie online. E, tu z tyłu, tutaj możecie zobaczyć, e, paczkę, która już czeka, e, na otwarcie, ale najpierw chciałam Wam pokazać to, co kupiłam stacjonarnie i od razu to ubrałam na siebie, czyli, e, przede wszystkim czarne spodnie rurki. E, one są takie zwykłe, klasyczne. E, jedne z tych tańszych, bo kosztowały około osiemdziesiąt złotych, coś takiego. Postaram się te rzeczy Wam podlinkować, nie wiem, czy mi się uda wszystkie, ale się postaram. Na dole w opisie będziecie wtedy mieli. E, I, e, tutaj mam taki kardigan, e, sweterkowy, taki troszkę dłuższy, e, i body. Specjalnie ubrałam ciemną bieliznę, żebyście zobaczyli, jak prześwituje to body i ono jest na długi, e, rękaw, więc tak o wygląda. To jak to już mamy omówione, możemy przejść dalej do, y, rozpakowania tamtej paczki, lecz najpierw chciałabym Was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału i dania kciuków w górę, bo dzięki temu YouTube będzie widział, że podobają Wam się tego typu filmy i będzie pokazywał, y, proponował, y, moje filmy innym osobom. Więc jeśli już to zrobiliście, możemy przejść dalej, więc zaczynamy. Pierwszą rzecz, jaką chcę Wam pokazać, jest marynarka. Y, zamówiłam kolejną, y, ponieważ wszystkie marynarki, jakie posiadam, to są właśnie z H and M-u. Uważam, że mają najlepsze marynarki, gdzie ta cena jeszcze jest w miarę okej. Dla porównania tutaj mam, y, też właśnie czarną marynarkę, tylko z rękawami takimi ściągniętymi. Y, I, y, w tej marynarce naprawdę super mi się chodzi, uwielbiam ją. Y, tą mam w rozmiarze L. Tutaj jest taka o metka, mam nadzieję, że to zobaczycie. O, taka. Y, I naprawdę ta jest super na podszewce, uwielbiam tą marynarkę, tylko właśnie ma krótsze, e, rękawy, takie do łokci, więc na lato idealna. Teraz na zimę chciałam coś z długim rękawem, dlatego zamówiłam kolejną. Okay, i ta marynarka prezentuje się w ten sposób. Jest troszkę chyba luźniejsza, bo ją mam w rozmiarze czterdzieści sześć, ale ta jakość, mm, no powiedziałabym, że taka średnia. Widzicie, rękawy też troszkę, y, krótkie, mankiety będą wystawać z koszuli na pewno, ale no jakość jest zupełnie inna. Taki jest ten materiał chropowaty, cieniutki. Tu możecie zobaczyć, że coś mi się ciągnie, jakby było za mało materiału w tym miejscu. Y, Kieszenie, atrapy. No taka średnia bym powiedziała jest ta marynarka. Zdecydowanie tamta poprzednia jest dużo lepsza jakościowo. Też Wam ją podlinkuję, bo naprawdę tamta jest genialna. Super tamta jest naprawdę. Ta, no taka, taka średnia, no. No ale może do pracy ujdzie, zobaczę, czy się jeszcze z nią polubię. I to jest ta seria y, Basic chyba? W sumie nie, nie jest nic napisane. Ale metka wygląda o w ten sposób. Więc kody możecie sobie spisać w razie czego, ale postaram się i tak Wam to podlinkować. Kolejną rzeczą, to co zamówiłam, jest body, tylko już na takich szerszych ramionczkach, czarne, i ja mam je w rozmiarze też L, ale kartki tutaj nie ma, więc tak o wygląda i się przebieram, żeby Wam pokazać, jak to wygląda na mnie. I to wygląda w ten sposób. Już tutaj mamy trochę grubszy materiał, więc aż tak mocno tutaj nam wszystko nie prześwituje, ale o tak ono wygląda. To bardziej jakoś tak leży na mnie niż tamto poprzednie, ale też uważam, że oba są super. Na pewno będę nosić, podobają mi się. Zakupiłam również szalik, taki czarny, zwykły szal. O, tak on wygląda. Wszystko mam ubrane czarne, mam nadzieję, że cokolwiek widzicie. Zamówiłam go do płaszcza. Kosztował czterdzieści złotych. Tutaj mam akurat meteczkę. I takie są kody. O, tak wyglądają. Rozmiar to jest sto osiemdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów, więc myślę, że spoko będzie fajny. Tak o, sprawdzimy. Nie, no myślę, że będzie ok. Taki cieńszy, myślę, że super wygląda. Kolejną rzecz, którą zamówiłam, jest to sukienka szara, taka jakby dresowa, tutaj z falbaną na dole i ona jest z tej serii Divided i też mam ją w rozmiarze L. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze widać. O, tak to wygląda. Trochę jest pogniecona, ale to nic. Mam nadzieję, że nie będzie za krótka, więc idę przymierzyć.
Ok, ubrałam już tą sukienkę. Nie wiem, czy ona korzystnie na mnie wygląda, bo jest taka trochę szersza, ale na pewno rękawy są troszkę krótkie, ale ja i tak zawsze noszę takie o podciągnięte. Ale ona w ogóle jest dość krótka. Tutaj o, ledwo mi tyłek zakrywa, tyle mam jeszcze jej pod tyłkiem, więc no, no nie wiem. Możecie dać mi znać, czy w ogóle dobrze w niej wyglądam. Ogólnie fajny ma materiał, bo niby jest tutaj na długi rękaw i w ogóle, ale ten materiał jest taki dosyć cienki, więc się na pewno nigdzie nie zgrzejecie w niej, ale myślę, że ten dekolt mógłby być trochę inny, nie tak pod szyję. Też z drugiej strony odsłaniamy nogi, więc yy, teoretycznie dekolt powinien być zakryty, nie? No ale nie wiem, czy nie jest za krótka. Dajcie mi znać, jak ona wygląda, czy mi pasuje. I ostatnią już rzeczą z tego haulu jest sukienka. Tak ona wygląda, jest czarna w fioletowe kwiatki. Podpatrzyłam ją u Szusz i mi się spodobała. Na dole jest taka falbanka, ona jest dość obszerna i mam ją również w rozmiarze L. I tu już Wam pokazuję kartkę z kodem. O. Tak to wygląda. Jedyne co, to ona jest taka cieniutka i pod spodem jest taka halka, coś takiego. Tylko jak widzicie, tutaj mam ramionczko już osobno, bo mi się oderwało. A tutaj jeszcze z tej strony to jest tak leciutko, leciutko złapane taką nitką, więc na pewno skomplikowana sukienka w ubiorze. Jeśli ją zostawiam, myślę, że na pewno ją zostawię, ale to sobie po prostu tą halkę spod spodu czarną całkowicie odczepię, żeby te dwie rzeczy po prostu osobno ubierać, żeby to nie było aż tak skomplikowane po prostu. Dobra, to idę ją przymierzyć. Ok, sukienka sama w sobie wygląda w ten sposób. Nie zapięłam tylko rękawów, ale one są takie bufiaste i tutaj pod szyję samą też możemy zapiąć sobie na guziczki. No ale ja bym tego nie robiła, bo to wygląda jak e, zakonnica. I sukienka tak o wygląda, e, ale jest też właśnie taka szeroka i ja bym dodała do niej po prostu pasek.
I z paskiem myślę, że to wygląda o niebo lepiej. Co? Jak myślicie? Myślę, że teraz dużo lepiej się prezentuje i teraz naprawdę mi się podoba. Jest też taka dłuższa, więc super. I od razu mamy też talię podkreśloną, więc tutaj jestem na tak. Okej, kochani, to już wszystko na dzisiaj. To są wszystkie rzeczy, jakie kupiłam w ostatnim czasie. Mam nadzieję, że tego typu filmy Wam się podobają. Jeśli chcecie więcej, no to tak jak już mówiłam na początku, kciuki w górę, subskrybujcie i też napiszcie mi w komentarzu, jak się podobało. Albo po prostu dajcie serduszko, buźkę uśmiechniętą, cokolwiek. Po prostu pozostawcie po sobie jakiś ślad, że byliście. Może być to nawet zwykła buźka. A naprawdę będę Wam bardzo wdzięczna za to. No i dziękuję za dzisiaj i do następnego. Pa!